W dniu dzisiejszym po blisko 40 godzinach podróży dotarliśmy do miejscowości Hatay, gdzie natychmiast zostaliśmy zadysponowani do działań ratowniczo-poszukiwawczych. Przystąpiliśmy do działań tak naprawdę w tym gruzowisku. Wydobyliśmy tutaj 8 ciał, w tym jedną dziewczynkę czteroletnią, która była w głębokiej hipotermii. Natychmiast przeszliśmy do działań ratunkowych. Przystąpiliśmy do reanimacji. Dziewczynkę udało się uratować i to jest jak najbardziej sukces dnia dzisiejszego.
Dziewczynka żyje.
Dziewczynka żyje.
Można mówić naprawdę o wielkim szczęściu, a nazwa Fundacji Happy Kids ma w tym właśnie to szczęście w tej nazwie. I cieszę się, że przynieśliśmy jej trochę szczęścia. Co, Dawid?
Ja też się bardzo cieszę.